Bardzo dziękujemy.
Chwileczkę. Natalia Kukulska, która odwiedziła jedną z wiosek dziecięcych pod Siedlcami.
Która śpiewała im...
Puszka okruszka, to pamiętam.
Co tak, ale im więcej ciebie, tym mniej.
Więcej, tym mniej. Wow.
Dzień dobry, jesteśmy w Siedlcach w wiosce dziecięcej, w domku numer jeden. Jest tu nas sześcioro, jest ciocia, która nas wychowuje.
Stowarzyszenie S O S Wioski Dziecięce w Polsce jest to organizacja charytatywna. Zajmuje się opieką nad dziećmi opuszczonymi, osieroconymi, jak również zagrożonymi utratą opieki rodzicielskiej.
Ja, Robert i Jasiek, którego tu... O nie. Jesteśmy jednym rodzeństwem, a Wiktoria, Szymon i Daniel są drugim.
Rodzice S O S opiekują się dziećmi i gwarantują im poczucie bezpieczeństwa, jak również szczęśliwe dzieciństwo.
Ania. Ania to jest taka, czasami bywa troszeczkę obrażalska, obraża się tak bez powodu, chociaż, no teraz wchodzi w ten wiek może dojrzewania, to może dlatego. Wiktoria to jest nasza taka krzykaczka rodzinna. Robercik to takie nasze troszeczkę mm, ziółko. Jasiek mm, jest taką osobą, która lubi troszeczkę zarządzić. Daniel jest taki sportowiec, ma też swoje takie humorki, mówię, jak każdy z nich. Szymon też bardzo sportowiec, dużo biega, chodzi na e, sekcję też rugby.
Czekamy teraz na Natalię.
Natalia Kukulska jest ambasadorem S O S Wiosek Dziecięcych. Wspiera ideę wiosek i pomaga nam zdobywać fundusze po to, żebyśmy mogli pomagać potrzebującym dzieciom.
Wydaje mi się, że Natalia będzie w porządku.
Między nami nic nie było, parę nocy, trochę wina, to za mało by cię mieć.
Dzień dobry. Cześć. Robimy coś wspólnego razem, tak? To co, co jakie mamy plany? Oprowadzicie mnie? Wstęp w godzinach od dziesiątej do szesnastej. Dziękuję. Stop, próby nie wchodzić. Także tu widać, że ro... robota tutaj jest. Zamknięte. Moje dzieci dokładnie to samo robią. Zakaz wstępu, tu otwarte. Co to za medal?
W tańcu towarzyskim.
Naprawdę?
Tak.
Lubisz się stroić, co?
Mhm.
A zawsze jest taki porządek w swoim pokoju? <laughs> To co, idziemy? Póki jest słoneczko? Tak. Ale fajnie, ale mi dobrze. <laughs> Najbliżsi sąsiedzi. To są fajni?
Wujka, no to...
Musicie uważać na słowa. Jak fajnie, że dzieci mają miejsca, w których mogą odreagować.
Zapraszamy na przygotowanie wspólnego obiadu.
Okruszek, puszek, kłębuszek, jest między nami sympatii.
To będzie Puszek.
Wystarczy tylko, że się poruszę.
O nie, to nie jest Puszek. Puszek ma rogi.
Biega, by ze mną być, zaraz przybiega, by ze mną być.
To jest Puszek. Znaleźliśmy go. Brawo, Robu!
Natalia prosto spod Siedlec do, do studia Pytania na śniadanie. Witamy cię bardzo serdecznie i pani Anna Choszcz-Sendrowska, S O S Wioski Dziecięce. Słuchaj, no tam, tam była w pewnym momencie już świetna impreza, ale na początku, jak przyjechałaś, nie widać połowy, ale, ale sam początek, już przyjeżdżasz, dzieciaki były stremowane?
Tam nie widać połowy, wiesz? Nie widać. Przede wszystkim y, wyglądały, wiesz, tak nosy przyklejały do szyby, już się nie mogły doczekać.
A padał deszcz? W momencie przyjazdu, ale w momencie nie.
Nie, była piękna, <laughs> nie, była piękna pogoda, ale wybiegły po mnie. Rzeczywiście bardzo, bardzo mnie ciepło przyjęły, ale mówię, że nie widać połowy tego, co się działo, bo tam, słuchaj, była choreografia, była przygotowana, tańce, występy, śpiewy, to była tylko, Puszek był tylko jedną z piosenek przygotowanych, tam po prostu był cały występ, więc
Mhm.
Ale
um,
Czy, czy przygotował się dłuższy czas?
wzruszenie, zaskoczenie?
no, przede wszystkim jestem, przede wszystkim jestem zaskoczona tym, że w takim domu, jednak domu gdzieś zastępczym w cudzysłowie, panuje atmosfera prawdziwego domu.
Mhm.
Naprawdę jestem pełna podziwu dla też pani Małgosi, która jest ich tak zwaną przyszywaną mamą, mówią do niej ciociu, która zrobiła tam tak cudowną atmosferę, że dzieci czują się świetnie, mają swoje pokoje, mają fajną, fajne też zaplecze takie do, do, do szkoły edukacyjne, ale też widać wiele miłości. I co mi się bardzo podoba, mama Małgosia utrzymuje tam dyscyplinę, to znaczy dzieci mają porządek w pokoju, mają, e, wiedzą, żeby po, po posiłku odnieść talerze, są naprawdę dobrze wychowane i, i widać, że, że tej miłości im nie brakuje, więc jestem pełna podziwu i trzymam kciuki, żeby takich miejsc, jak właśnie te domy w wioskach S O S, żeby, żeby powstawały nadal, bo potrzeb jest bardzo dużo.
A
osiemdziesiąt tysięcy dzieci jest jeszcze bez, ma, ma podobne sytuacje, podobnie trudne, bez rodziców i, i mogłoby się znaleźć też w takich wioskach.
Aniu, w jaki sposób ta akcja ma szansę się rozszerzać?
Mówisz o wioskach dziecięcych?
Tak.
Znaczy w tej chwili my <clears throat> walczymy o to, żeby utrzymać to, co mamy. To znaczy my mamy cztery S O S Wioski Dziecięce w Polsce, w czterech lokalizacjach. Mamy program umacniania rodzin, więc no, tych wydatków jest sporo, więc raczej o rozszerzaniu działalności nie myślimy, myślimy o utrzymaniu tych programów, które mamy w tej chwili.
czy nie macie w planie, żeby za kilka lat było więcej tych marzenia?
To są nasze marzenia, tak?
To są marzenia.
My byśmy bardzo chcieli w dwa tysiące szesnastym roku objąć opieką trzy tysiące dzieci.
Do wiosek trafiają...
W tej chwili ich jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Mhm.
Także to ambitne plany.
Y
Do wiosek trafiają dzieci, trafiają y, sieroty społeczne, y, sieroty biologiczne.
Sieroty biologiczne też.
Y, śledzicie później losy tych dzieci?
Tak, oczywiście.
Jak ta odmiana w ich życiu, fakt, że zmieniają kierunek, znajdują prawdziwą rodzinę, y, wpływa na ich życie?
To znaczy bardzo dużo mamy takich dzieci, które już się usamodzielniły, które mają swoje rodziny, bardzo dobrze funkcjonują. Mamy sporo studentów, ludzi, którzy No, ponieważ one, te dzieci są z bardzo, z bardzo trudnych środowisk, z takich środowisk bardzo zaniedbanych, mają bardzo duże braki edukacyjne, deficyty emocjonalne.
Mhm.
Często są chore, także też trzeba ich wyleczyć. I e, rodzice S O S, bo nie tylko mamy, mamy też, e, też ojców, i ciocie, i wujków, tak, zależy w której wiosce, także różnie to jest.
Właśnie. I ciocie przyszły.
E, także rodzice S O S muszą przez cały czas odbudowywać w nich e, no to zaufanie do świata dorosłych, bo to są dzieci krzywdzone przez najbliższych im ludzi.
No i poczucie wartości własne, prawda?
E, tak, i, i otoczyć je miłością. Natomiast jeżeli chodzi o te, o te dzieci, które już się usamodzielniły, to one mają własne mieszkania, bo my przy pomocy partnerów te mieszkania im znajdujemy. One studiują. No, myślę, że tak, one wracają na święta, wracają do, do domów i te matki, wiesz, to są ich matki, one cały czas pozostają ich matkami.
Ważne, że utrzymujecie z tymi dziećmi kontakt potem, kiedy opuszczają. Mhm. No tak, jeszcze nie dziwię się, że wracają, bo tam panuje absolutnie rodzinna atmosfera.
Tak.
Powiedz, dużo wzruszeń?
Tak.
Tak.
Bardzo dużo wzruszeń i, i taki, te dzieci naprawdę są takimi cudownymi przylepami.
Mhm.
Jeszcze, co jest dla mnie bardzo ważne w tej idei wiosek dziecięcych i to warto o tym wspomnieć, to jest to, że rodzeństwa nie są rozdzielane. I w tym domu, w którym ja byłam, były dwa rodzeństwa po trzy osoby, tak?
Aha. Sześcioro dzieci w sumie, tak.
Sześcioro dzieci, tak, ale, ale te, te rodzeństwa trzymają się razem i, i w zasadzie nawet w tej samej wiosce jeszcze są inne rodzeństwa ich dalsze, bo akurat y, tam to, to, to najmłodsze rodzeństwo pochodziło z rodziny dziewięcio, że tak powiem,
Mhm. Dziewięcioro dzieci. Dziewięciosobowej. Dziewięć.
dziewięcioosobowej. No w każdym razie by, było jednym właśnie, tak naprawdę było rodzeństwem, które znalazło się akurat w tej wiosce. W domu obok było, było, było ich kolejne rodzeństwo, co prawda biologiczne, chyba mama jest jedna, mama, mamę mają wspólną, mhm. ojcowie są różni, natomiast to jest bardzo piękne, że te dzieci nie są rozdzielane, ponieważ w domu dziecka jednak często spotykamy się z taką tragedią, że rodzeństwa muszą...
Tak.
Tak też było.
Aniu, no właśnie, powiedzmy o tym, ponieważ nie zawsze tak było. Część z tych dzieci to są rodzeństwa, które wcześniej były rozdzielone, a dzięki wioskom
Tak.
Tak.
dziecięcym mogą mieszkać znowu razem.
Tak, to tak na przykład.
Czasami musieli uczyć się swoich imion.
Mhm, tak, to mi kiedyś opowiedziała mama S O S, taka, kiedy, taka, która bardzo długo już pracuje w wiosce w Kraśniku, że jak ona wiozła swoje dzieci do, do domu S O S, to one musiały się, i to było, to było rodzeństwo, musiało się nauczyć swoich imion, bo ich po prostu nie znały. Natomiast takie też było właśnie w Siedlcach mamy taką, to rodzeństwo Ania, Robert i Janek. To były dzieci, które były rozdzielone, to znaczy Ania i Janek mieszkał, mieszkali w domu dziecka, a Robert w domu małego dziecka.
Mhm.
I tutaj w wiosce się spotkali i teraz mają
Ania w ogóle teraz najbardziej otwarta, była podobno na samym początku niezwykle zamkniętą osobą, także ta pomoc psychologiczna tutaj też jest bardzo
zamknięta bardzo.
Ze strony cioci.
istotna ze strony
Mhm.
Cioci.
I nie tylko.
cioci i w ogóle i, i to, że są te dzieci prowadzone dalej, to, te, te studia, to, że cały czas jest to zainteresowanie, czyli nie jest to taka pomoc Pomoc na
Nie tylko, oczywiście. Mhm.
Na chwilę.
chwilę i to jest piękne.
A czy dzieciaki mają kontakt z rodzicami biologicznymi?
Tak, tak. Staramy się, o ile to jest oczywiście możliwe i jeżeli...
Nawet opowiadały nam o, o, o rodzicach, że tutaj dostały prezent.
Tak. Jeżeli to nie jest zbyt obciążające dla dziecka, to my się staramy, żeby ten kontakt był, żeby rodzice brali udział w ważnych wydarzeniach w życiu dziecka, są
To też fantastyczne.
Mhm.
zapraszani, zapraszani do wioski. Dzieci czasem jeżdżą w, w odwiedziny, o ile oczywiście jest to możliwe i my mamy przekonanie, że to nie, zaszko- nie zaszkodzi dziecku.
Zmiana w takim razie jest możliwa, jeżeli możemy pomóc y, zmienić świat dzieci porządnie doświadczonych na samym starcie, to z całą pewnością warto i widać, że przynosi to naprawdę fantastyczne efekty, pozwala im normalnie żyć jak dzieci ze zwykłych rodzin.
Idea genialna. Trzymamy kciuki za utrzymanie stanu posiadania i za realizację marzeń do dwa tysiące szesnastego roku.
Dziękujemy bardzo.
I jeszcze dłużej oczywiście.
Dziękujemy, Natalia. Jeszcze dłużej, no to jasne. Natalia jeszcze dzisiaj wystąpi ze swoim chórem z Bitwy na Głosy, która już jutro o dwudziestej pięć w dwójce. A tymczasem Paulina Drażba.